Ostrzeżenie, te filmiki to nie są żadne porady. Nigdy nie rób to, co ja. Muszę powiedzieć, że dzisiaj mija 3,5 doby w tej chwili. To jest... Ile to jest? 84 godziny? Czy jakoś tak? 3,5 doby. I muszę powiedzieć, że no, dzieją się niesamowite rzeczy. Niesamowite rzeczy. Wczoraj, tak jak już pokazywałem, ciśnienie mi dużo spadło. A dzisiaj no, pierwszy raz od lat. Nie wiem od ilu lat, ale pierwszy raz od kilku lat przespałem całą noc 9 godzin. 9 godzin bez potrzeby, prawda, wstawania w nocy do ubikacji. To jest niesamowite. To od razu właśnie pokazuje, jak, prawda, się pozbędziesz tych wszystkich, tej całej chemii, jak ci cała ta chemia z krwi wyjdzie, prawda, z organizmu, te wszystkie chemikalia, które powodują, prawda, te wszystkie moczopędne chemikalia, no to dużo łatwiej jest, prawda, przespać całą noc bez wstawania w nocy do ubikacji. Niesamowite. Cierpkość warg i języka mi ustała, przestało, co wygląda, co wskazuje na to, że cukier w krwi się ustabilizował. Nadal jestem wrażliwy bardziej na zimno, więc po prostu, ale to chyba po prostu łatwiej mi jest zimno i po prostu, co pokazuje na to, że po prostu organizm musi ciężej pracować. Jeżeli organizm się, prawda, zasila poprzez spalanie tłuszczu, to ciężej jest organizmowi ogrzać ciało, ogrzać się, niż poprzez spalanie tych szybkich różnych węglowodanów, które ładujesz w siebie, prawda? Więc organizm po prostu ci mówi, że no po prostu ubierz się cieplej i tyle. Wiesz, daje sygnały, ciało daje sygnały po prostu, żebyś się trochę cieplej ubrał, no bo po prostu, żeby bardziej energię oszczędzać, prawda? Bo ciężej jest, bo organizm musi ciężko pracować, żeby spalić, żeby przetworzyć tłuszcz na energię, to jest ciężka robota dla organizmu, dla ciała, więc daje ci sygnały właśnie, żeby się po prostu cieplej ubrać, żeby nie musiał tak ciężko pracować, prawda? Więc to jest tyle to, że po prostu muszę się cieplej ubierać niż normalnie. No i po prostu jak dzisiaj spałem przez te 9 godzin jak kamień normalnie. I miałem bardzo, bardzo długi, pozytywny sen. Że nie jakieś tam, prawda, koszmary czy coś, tylko bardzo długi, po prostu pozytywny sen. Co znaczy, że spałem bardzo głęboko. Właśnie, to znaczy, że spałem bardzo głęboko. Jak ci się coś śni, to wtedy jest ten najgłębszy sen. Jak właśnie ci się coś śni. To się nazywa sen REM, REM, sen REM, R, R, M, REM. I po prostu to jest z angielskiego Rapid Eye Movement Sleep. No i po prostu więc czuję się niesamowicie. Głód całkowicie mi przestał. W ogóle już nie czuję głodu. Niesamowite, niesamowite rzeczy się dzieją. I to tak z głupa całkowicie po prostu wpadłem na to, no bo kolano mi zaczęło boleć i chciałem się szybciej odchudzić. A to normalnie odkryłem coś niesamowitego. Znaczy ja tego nie odkryłem, prawda, tylko że po prostu no odkryłem to w moim świecie to odkryłem, prawda? Inni ludzie już dużo dawno o tym wiedzieli. Zobaczymy no teraz, zobaczymy dzisiaj wieczorem, jaka będzie waga. Do zobaczenia, cześć.